Jeśli ktoś jest spragniony i wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Niby na pozór wydaje ci się, że wszystko w twoim życiu jest okej. Jesteś zdrowy, masz rodzinę, niby niczego ci nie brakuje. A jednak w sercu czujesz, że czas ci przebiega przez palce bardzo szybko i że nie wiesz, do jakiego celu dążysz tak naprawdę. Wtedy stań przed obliczem Jezusa Chrystusa. Spójrz, skąd tryska wodospad miłosierdzia. Ten wodospad jest dla ciebie. Zaczerpnij z niego kilka łyków. Zapoznaj się z miłosierdziem Jezusa Chrystusa. A uwierz mi, że już nigdy nie będziesz łaknąć i pragnąć, bo będziesz pełen i syty.